Ponieważ w osiemnastym wieku wielki wpływ na opinię europejską wywierali francuscy filozofowie, dzisiaj byśmy ich nazwali raczej publicystami niż filozofami, chociaż z filozofami też nie ten, no jest taki, biega za filozofa pan profesor Jan Hartman na przykład. Od filozofów też za wiele nie możemy wymagać. To są tacy sami ludzie jak i my, tyle tylko, że napisali kiedyś jakieś tam wypociny i w związku z tym, no na przykład, proszę Państwa, bardzo wielu filozofów naucza swoich studentów Bogu ducha winnych, na przykład, że prawda nie istnieje. To przynajmniej to zdanie musi być prawdziwe. A skoro to zdanie, więc mówię, nie można wymagać zbyt wiele od tych ludzi, bo to są ein Michiganer Kopf, prawda? To nie, tylko ich biznes też ma pewną specyfikę, że zżynają jeden z drugiego, a potem tam rozdziobują to na coraz mniejsze okruszki. No i to nazywają nauką. Oczywiście z żadną nauką to nie ma nic wspólnego. Filozofia miała charakter naukowy jeszcze może w starożytności, kiedy możliwa była synteza całej ówczesnej wiedzy. I taki filozof Arystoteles rzeczywiście dokonał czegoś w rodzaju takiej syntezy, a później już to było niemożliwe. W związku z tym filozofowie opowiadają nam o sobie, o własnych rojeniach, jakichś uprzedzeniach i tak dalej. Nie wiem, dlaczego to się nazywa nauka. <laughs> To w ogóle z żadną nauką nie ma nic wspólnego. To są po prostu fantasmagorie, często zresztą napisane nudnym językiem, bo rzadko który z nich ma talent literacki. Rzadko który z nich ma talent literacki. Jak któryś ma, no to pisze powieści, a jak nie ma, no to pisze doktoraty. <laughs> Prawda? I, to... <laughs> I tym się tylko różnią. I tym się tylko różnią.